Po rozwiązaniu tej kwestii wyznaczymy nową datę dla nierozstrzygniętych wniosków.
Specjalny sędzia prowadzący sprawę o morderstwo Mikiego Steinsa został poproszony o wyłączenie się z postępowania po tym, jak pojawiło się nagranie wideo, na którym siedzi obok sędziego Kevina Mullinsa podczas wydarzenia tydzień przed tym, jak Steins zastrzelił i zabił Mullinsa w jego gabinecie. Przyglądam się wnioskowi Steinsa o wyłączenie sędziego oraz nagraniu będącemu centrum tej sprawy. Jestem Angelette Levy i to jest Crime Fix. Gdy Mickey Stein zastrzelił sędziego Kevina Mullinsa w jego gabinecie we wrześniu 2024 roku, był to szok. Kamery bezpieczeństwa uchwyciły strzelaninę, a incydent skłonił wielu do pytania, dlaczego. Szeryf, który przysięgał przestrzegać prawa, wyciągnął swoją służbową broń i zastrzelił człowieka, dla którego pracował i którego uważał za przyjaciela. Adwokat Steinsa poinformował, że jego klient miał problemy psychiczne i był fizycznie wyczerpany. Nagranie z kamery po strzelaninie pokazuje, że Steins zachowywał się dziwnie.
No dalej, panowie, jak uważnie patrzycie? O niczym nie myślę.
Na ciele są dwie kamery, Miki, słyszałeś? Wszystko nagrywa cyfrowy rejestrator Amherst. To będzie.
Spójrz, pokażę ci, że działa. Spójrz.
No dalej, chłopaki.
Nie, spójrzcie, znamy się od dawna. Spójrzcie, to nagrywa, tamto nagrywa. Clayton używa zapasowego rejestratora.
No dalej, chłopaki.
Zwolnijcie.
Nie możemy rozmawiać na korytarzu w sądzie, tak?
Nie ma mowy, żebyśmy nie rozmawiali. To znaczy,
W obu pokojach są ludzie, nie możemy tego zrobić.
Więc jaki jest problem?
Wezmę jeszcze jeden, założę jeden na Mikiego. Dobrze, ale nie mogę być wreszcie.
No dalej, Miki.
czy jest ktoś, komu ufasz poza nami, kogo wolisz mieć teraz przy sobie?
Steins był paranoikiem, nie było co do tego wątpliwości.
Chcesz porozmawiać, Miki?
Wcześniej mówiłeś, że będziesz rozmawiał. Miki, jeśli nie chcesz, to w porządku. Nie będę cię do tego zmuszał, ok? Nie będziemy cię zmuszać. Jeśli nie chcesz o tym rozmawiać, to twoje prawo, nie musisz.
Tak, Rachelo.
Masz rację.
Wiesz,
Jesteś szeryfem, czyli wiesz tyle co my.
okej, ale to od ciebie zależy, czy mogę zobaczyć moją córkę osobiście tutaj.
Zanim wyjdziesz, powiedz, co chcesz.
W więzieniu?
W więzieniu.
Tak, w więzieniu, przez szybę, przez telefon. Chcę zobaczyć moją córkę osobiście, a potem opowiem ci wszystko. W tym więzieniu. No tak, ale przed kamerami, nagrywaniem wideo.
Gdzie jest twoja córka?
Co, jak mamy? Gdzie jest twoja córka? Jak ją namierzyć? Gdzie ona jest?
Była wcześniej w LCC, jest w LCC, rozmawiałem z nią.
Więc teraz, Miki, ja, żeby dowiedzieć się, co to właściwie oznacza dla twojej córki, porozmawiajmy o tym w kontekście twojej córki. Jeśli dowie się, że jej ojciec został aresztowany za postrzelenie sędziego, a ona chodzi do liceum. Nie wiedziałem, ile ma lat ani kim jest. Jest w szpitalu i może w ostatniej klasie. To będzie trudne.
Będzie chciała mnie zobaczyć i przyjść. Proszę tylko o uczciwość wobec mnie.
Chciałem tylko, żebyście o tym pomyśleli.
Czy ona ma 18 lat? Bądźcie fair, panowie.
Czy ona ma 18 lat?
Bądźcie wobec niego fair.
Wiem, że cię o to proszę.
Komisarzu, chcę zobaczyć córkę osobiście.
Czy ona ma 18 lat?
Chcę zobaczyć moją córkę osobiście.
Miki, mam dziecko i wnuki.
Mam pięcioro wnuków, pięcioro wnuków.
Posłuchaj siebie.
Chcę tylko zobaczyć moją córkę.
Jeśli nie ma 18 lat, musimy zapytać twoją żonę, czy to w porządku, czy ona ma 18 lat.
Krystyna i Maszana obie powiedziały, że były już w drodze tutaj, kiedy tu były. Jest tu pełno ludzi, wszyscy biegają w kółko. Było chaotycznie, więc jak mam ci opowiedzieć, co się stało?
Sędziemu?
Tak, wiesz, Krystyno, powiedziała Laszana. Moja żona i córka są w drodze.
Powiedziałeś, jak nam to wyjaśnisz? Wszyscy są w chaosie.
Tak było, chcę tylko zobaczyć córkę.
Czy ona ma 18 lat? Ile ma lat? Czy twoja żona jest z nią? Jeśli zapytała o 18 lat, możemy sprawdzić, czy to ok, ale jeśli ma 18 lat, po prostu zapytaliśmy twoją córkę. Zmierzam do tego. Jeśli nie ma 18 lat, musimy zapytać twoją żonę. Myślisz, że są na zewnątrz?
Maszana i Krystyna powiedziały, że są w drodze. Chcę też z nimi porozmawiać.
Chcesz ich o to zapytać?
Naciśnij ten przycisk.
To się nagrywa.
Chłopaki, no dalej. Mickey.
Nie jesteśmy wobec ciebie niesprawiedliwi?
Ty tam w środku i pij wodę.
Tak, będę dla was zwolniony. Nie zamierzacie mnie zabić. Wiecie,
Czy żona i dziecko Mikiego są tutaj?
Od tamtej pory z dokumentów sądowych dowiedzieliśmy się, że Steins został oceniony po aresztowaniu, a te oceny wykazały, że był w stanie aktywnej psychozy w więzieniu i otrzymał leki przed tymi ocenami. Prawnik Steinsa, Jeremy Bartley, powiedział mi w marcu 2025, że psychika jego klienta może stanowić poważny problem podczas procesu.
Jeśli chodzi o konkretny mechanizm lub diagnozę w danym momencie, powstrzymam się od odpowiedzi na te pytania, ale powiem tyle.
Nie było żadnych wątpliwości dla nikogo, kto był w pobliżu Mikiego w dniach po zeznaniach, przed zeznaniami i z pewnością po zeznaniach. I w dniach poprzedzających to, co widzieliście na nagraniu, Miki praktycznie nie spał, jeśli w ogóle spał. W tych dniach jego zachowanie było zupełnie inne. Ludzie opisywali go jako paranoicznego i po prostu nie zachowywał się zgodnie ze swoim normalnym usposobieniem. Teraz ponownie nie chcę wchodzić w szczegóły, wiecie, ustawa wymaga, żeby istniała choroba psychiczna, schorzenie lub wada. Nie będę teraz w to wchodził, poczekam, aż usłyszymy więcej od ekspertów, ale powiem tylko tyle, to nie budzi wątpliwości. Połączenie jego stanu psychicznego, który został pogorszony przez presję wywieraną na niego z powodu tych zeznań, odegrało rolę w tym, co widzieliśmy. A w ramach tej obrony opartej na zdrowiu psychicznym mamy tak naprawdę dwie rzeczy. Pierwsza, o której mówiłem od początku na rozprawie wstępnej, naszym zdaniem wyznacza górną granicę dla prokuratury. To poważne zaburzenie emocjonalne, prawda? Ponieważ to jest częściowa obrona i odnosi się do momentu, w którym działał. Czy jego emocje stały się tak wzburzone, zaburzone lub rozpalone, że działał prawie, wiesz, zasadniczo bez kontroli? Jest oczywiste, że coś wydarzyło się w tych pomieszczeniach i będziemy o tym mówić więcej wraz z postępem sprawy, ale był moment, w którym jego emocje... W najgorszym przypadku dla naszego klienta to jest skrajne wzburzenie emocjonalne, które kwalifikowałoby się jako nieumyślne spowodowanie śmierci. Ale wierzymy, że jest coś więcej i wierzymy, że przedstawimy dowody na to, że nie był w stanie dostosować swojego zachowania na podstawie pewnych problemów ze zdrowiem psychicznym, które występowały w tamtym tygodniu.
Teraz w tle tego wszystkiego jest fakt Mickey. Steins i biuro szeryfa zostały pozwane przez Sabrinę Atkins, która była zarówno więźniarką, jak i zastępczynią szeryfa Steinsa. Ben Fields uprawiał seks z Atkins w gabinecie Mullinsa w zamian za pomoc w uzyskaniu bransoletki, globalny system pozycjonowania, by mogła wyjść z więzienia za kaucją. Fields przyznał się do winy w związku z zarzutem, a Steins został przesłuchany w ramach pozwu na kilka dni przed strzelaniną. Pojawiły się także zarzuty, że sędzia Mullins, który pracował z kobietami zmagającymi się z uzależnieniami w ramach sądu, wykorzystywał te kobiety, uprawiając z nimi seks. To są tylko zarzuty. Nie widzieliśmy żadnych nagrań wideo, które rzekomo mają istnieć, ani niczego podobnego.
Christopher Corin został wyznaczony jako sędzia w sprawie o morderstwo Mikiego Steinsa. Corin pochodzi z Bowling Green w stanie Kentucky. To około 4 godziny na zachód od hrabstwa Letcher. Sędzia Corin rozstrzygnie kluczowe wnioski w sprawie Mikiego Steinsa dotyczące m.in. kaucji i zmiany miejsca prowadzenia sprawy. Wspólnota, czyli prokuratura w tej sprawie, wnosi o zmianę miejsca prowadzenia procesu, a to jest w rzeczywistości dość rzadkie. Zwykle o zmianę miejsca procesu wnioskują oskarżeni, ale tym razem było inaczej. Kilku mieszkańców hrabstwa Letcher, w tym prokurator wspólnoty, podpisało oświadczenia pod przysięgą, twierdząc, że nie wierzą w możliwość uczciwego procesu dla Mickey Steinsa ani wspólnoty w tym hrabstwie. Wspólnota złożyła oświadczenia pod przysięgą, by poprzeć wniosek o zmianę miejsca procesu. Ale teraz Mickey Steins kwestionuje, czy sędzia Corin w ogóle powinien prowadzić tę sprawę. A wszystko to przez to nagranie wideo. Nagranie z 12 września 2024 roku, 7 dni przed zabójstwem sędziego Kevina Mullinsa. Widać sędziego Kevina Mullinsa przy stole na posiedzeniu Komisji Sądowej Kentucky ds. Zdrowia Psychicznego.
Dzień dobry wszystkim i witam na naszym wrześniowym kwartalnym spotkaniu Komisji Sędziowskiej Kentucky ds. Zdrowia Psychicznego.
Kevin Mullins siedzi z kilkoma współpracownikami, gdy obok siada mężczyzna. I ten mężczyzna, który sędzia Krzysztof Koron, ten sam sędzia, który obecnie przewodniczy sprawie o morderstwo Sean Mikiego Steinsa. Mullins i sędzia Koron siedzą obok siebie, z pustym miejscem między nimi przez mniej niż godzinę. Nie rozmawiają ze sobą w pewnym momencie. Sędzia Mullins zwraca się do grupy.
Jako ktoś, kto faktycznie pracował nad programem i rzeczywiście doświadczał problemu, a w ciągu kilku miesięcy ten problem został rozwiązany, to było po prostu wspaniałe. Mogłem też sporo powiedzieć o ustawach senator Adams, Kobiety z godnością 1 i 2. I we wszystkich tych różnych ustawach byliśmy w stanie pokazać, jak te konkretne przepisy mogły pozytywnie wpłynąć, a nawet uratować życie obywateli Kentucky. To była więc świetna okazja.
Teraz ten film skłonił prawnika Mikiego Steinsa, Jeremiego Bartleya, do złożenia wniosku o wyłączenie sędziego Corona lub o jego dyskwalifikację. Bartley cytuje standard wyłączenia. Sędzia powinien wyłączyć się z postępowania, jeśli jego bezstronność może być racjonalnie kwestionowana, w tym, ale nie tylko w przypadkach, gdy sędzia ma osobistą uprzedzenie lub stronniczość wobec strony albo posiada osobistą wiedzę na temat spornych faktów dowodowych, kontynuuje. Ustawa przewiduje, że sędzia powinien wyłączyć się z postępowania, jeśli ma osobiste uprzedzenie lub jest stronniczy wobec strony.
Lub osobistą wiedzę na temat spornych faktów dowodowych dotyczących postępowania lub wyraził opinię na temat zasadności postępowania. Ustawa wymaga również wyłączenia, gdy sędzia posiada wiedzę o jakiejkolwiek innej okoliczności, w której jego bezstronność mogłaby być racjonalnie podważona. Podobnie, Kodeks Etyki Sędziów stanu Kentucky stanowi, że sędzia powinien wyłączyć się z każdego postępowania, w którym jego bezstronność mogłaby być racjonalnie podważona. W tym, ale nie wyłącznie w następujących okolicznościach. Sędzia ma osobistą uprzedzenie lub stronniczość wobec strony lub prawnika strony. Bartley twierdzi, że sędzia Koron, obecny obok sędziego Mullinsa na spotkaniu 7 dni przed morderstwem, może wpływać na jego bezstronność. Gdyby to nagranie zostało zrobione nawet kilka miesięcy wcześniej, to nie budziłoby to takiego niepokoju. Jednak to nagranie sprawia wrażenie wśród opinii publicznej, że istnieje stronniczość na korzyść jego kolegów siedzących obok niego. Jak zauważono w niedawnym postanowieniu sądu, nagrania wideo tworzą silne domniemanie, które jest niezwykle trudne do obalenia. Bartley napisał, że uważa, iż ten sędzia podjął już pewne decyzje, które mogły wykazać brak bezstronności, pisze Bartley. Na przykład w momencie, gdy powyższe zostało odkryte przez obronę, wyznaczono rozprawę dotyczącą kaucji, jednak mimo zgody oskarżonego. Raport biegłego państwowego o zdrowiu psychicznym nie został dopuszczony jako dowód na rozprawie kaucji. Podpisana poniżej osoba, zgodnie z wcześniejszym postanowieniem, nie może omawiać ustaleń ani treści raportu. Nasza klientka ujawniła egzaminatorowi wiele informacji, które stanowią dowody mogące kolidować z zawodową wiedzą tej sędzi na temat zmarłego. Na tym etapie nie przedstawiono żadnej podstawy prawnej uzasadniającej odmowę odtajnienia raportu KCPC, a ta kwestia zostanie rozpatrzona w późniejszym terminie. Obiektywny obserwator mógłby uznać, że nagranie wideo wskazuje na stronniczość, co mogłoby skłonić sędzię do zakazania tego zwykle dopuszczalnego raportu jako dowodu. Bartley napisał, że jego zdaniem sytuacja wyglądałaby inaczej, gdyby Koron ujawnił istnienie tego
Nagrania wcześniej.
Dobrze, aby omówić wniosek o wyłączenie sędziego w tej sprawie, chciałabym zaprosić Marka Wiewera. Pracuje jako specjalny prokurator w stanie Ohio, tuż na północ od stanu Kentucky, a także zasiada jako sędzia. Czasami, więc Marku, czytając ten wniosek zasadniczo. Jeremy Bartley, adwokat Mikiego Steinsa, twierdzi, że sędzia Koron nie ujawnił tej interakcji ani tego, że siedział obok sędziego Mullinsa 7 dni przed jego zamordowaniem. I powinien był to zrobić, więc powinien wycofać się ze sprawy. Co o tym sądzisz?
Zapisz mnie jako sceptyka wobec tego wniosku. Zacznijmy od założenia, że to nie jest sędzia, który normalnie prowadziłby tę sprawę, to jest specjalnie wyznaczony sędzia. Zazwyczaj, gdy widzisz wnioski o wyłączenie sędziego, dzieje się tak dlatego, że regularnie przydzielony sędzia ma konflikt interesów, bo mieszka w pobliżu albo zna ludzi w sądzie. Więc zaczynamy od założenia, że specjalnie wyznaczony sędzia powinien być kimś, kto nie ma konfliktu interesów. No dobrze, a na czym polega ten konflikt, o którym mówią? Był na spotkaniu sędziów, siedział obok sędziego, który ostatecznie został zamordowany. Można by uznać, że siedział obok oskarżonego o morderstwo. To mógłby być konflikt, ale to nie są nasze fakty. Tutaj chodzi o to, że siedział obok sędziego, który miał zostać zamordowany. Oglądając nagranie zauważyłem, że wokół małego kwadratu z sędziami znajdowały się tabliczki lub wizytówki z nazwiskami, co mogli też zobaczyć widzowie. Byłem na wielu takich konferencjach, szczególnie jako prokurator, wiele razy. Personel rozłożył tabliczki z miejscami dla wszystkich uczestników. Więc po prostu idziesz tam, gdzie jest twoja plakietka z nazwiskiem, twoja tabliczka z imieniem i coś w rodzaju oznaczenia miejsca, jeśli można tak to nazwać. Więc być może byli razem, ponieważ personel ich posadził razem. Samo uczestnictwo w wydarzeniu zawodowym z sędzią, który został postrzelony, to według mnie za słaby powód, by sugerować wyłączenie.
A między nimi było miejsce, puste miejsce między nimi. Nie wygląda na to, żeby ze sobą rozmawiali. Więc a Bowling Green i hrabstwo Letcher, zaznaczyłam to na mapie. Są oddalone od siebie o 4 godziny, to mniej więcej 4 godziny jazdy samochodem. Więc tak, wielu sędziów rzeczywiście się zna, ale na podstawie nagrania nie widzę żadnych oznak, że oni się znali albo że byli ze sobą zaprzyjaźnieni, czy że w ogóle wchodzili ze sobą w jakąkolwiek znaczącą interakcję.
Dobrze, podam ci przykład, który może pomóc widzom. Przynajmniej w Ohio sam fakt, że prawnik przekazuje darowiznę na kampanię sędziego, nie jest wystarczającym powodem, aby wykluczyć tego sędziego. To jest uznawane za normalną część prowadzenia działalności jako kandydat na sędziego. Jeżdżąc na konferencje prokuratorów, czasem nawet dwa razy w roku, spotykam prokuratorów z całego stanu i często podaję im rękę. Jak się masz? Miło cię widzieć. Jak rodzina? Co nowego? Rozmawiamy o sporcie i pogodzie. Ale nigdy nie byłem w ich domu, nie znam ich małżonka. To naprawdę tylko przyjacielska, zawodowa rozmowa. Nawet taka relacja nie wystarczyłaby do dyskwalifikacji.
Jeremy Bartley Work pisze w swoim wniosku. Fakt, że ci dwaj mężczyźni byli w tej wartościowej komisji, nie wystarcza, by obiektywnie uznać ich za stronniczych. Jednak zostaną przedstawione dowody, które będą się różnić od tego, co widzieliśmy na nagraniu wideo. Trudno pojąć, jak tak bliska relacja z Mullinsem, zarówno czasowa, jak i osobista, nie skłoniłaby rozsądnego obserwatora do uznania stronniczości polegającej na niewierze w negatywne stwierdzenia i ich odrzucaniu. I on mówi o tym, że właściwie siedzi obok niego na tej konferencji, więc może nie będzie wierzył. Niektóre dowody przedstawione podczas procesu, gdzie pojawia się dyskusja o tym, że Mullins może być zamieszany w handel tymi kobietami lub wykorzystywać te kobiety, to właśnie takie zarzuty zostały postawione, wiesz, o tym się mówiło. I że to w jakiś sposób było częścią tego, co doprowadziło do tego, że Mickey Steins zastrzelił i zabił sędziego Mullinsa, swojego wieloletniego przyjaciela i byłego szefa. Tak jakby myślał, że jego córka i żona zostały porwane i to było częścią całej tej sprawy. Więc może ten sędzia siedzący obok sędziego Corona, obok sędziego Mullinsa myśli sobie, wiesz co, ja po prostu w to nie wierzę.
Tak, to wszystko jest takie spekulacyjne, wszystko jest takie naciągane. Nie byłem obrońcą w sprawach karnych, ale wiem, że mają swoją pracę. Część moich przyjaciół była prokuratorami, a teraz są obrońcami w sprawach karnych. To w porządku, to całkowicie szanowany zawód, ale rozumiem, że muszą pracować z faktami, które mają przed sobą. Fakty, których chcieli, to nagranie wideo, na którym ci dwaj idą ramię w ramię na jakimś spotkaniu, palą cygara, śmieją się i wymieniają opowieściami. Nie mają tego nagrania, tylko jak siedzą przy... To wydaje się bardzo nudnym spotkaniem. Nie twierdzę, że temat jest nieważny, ale wygląda to na nudne, profesjonalne spotkanie. I próba przedstawienia tego jako jakiegoś konfliktu naprawdę wydaje mi się naciągana.
Więc zasadniczo myślę, że ta sędzia będzie chciała zasięgnąć opinii kogoś innego. Czy tak to by działało? Czy ta sędzia, skoro odroczyła postępowanie, o którym rozmawiałyśmy, mogła zasięgnąć porady prawnej lub opinii doradcy sędziowskiego? Jak myślisz, co by zrobiła, a potem, no wiesz, musiałaby wrócić i przyjrzeć się temu ponownie. Albo wiesz, Sąd Najwyższy musiałby się temu przyjrzeć, wiesz, co by się wtedy stało.
W większości stanów dyskwalifikacja przebiega dwuetapowo. Pierwszym jest wniosek o wyłączenie sędziego, a Sąd Najwyższy Stanów Zjednoczonych rozpatrywał sprawę z Wirginii Zachodniej. Około dekadę temu ustalono standardy, kiedy sędziowie powinni dobrowolnie wyłączać się ze spraw. Jeśli sędzia zdecyduje, że nie musi się wyłączać, wtedy strona może o to poprosić. Tu uważam, że chodzi o prezesa Sądu Najwyższego. Tak jest w Ohio.
Osoba, która powołała tego sędziego, może ponownie rozważyć to powołanie i wyłączyć sędziego, który nie chciał się sam wyłączyć, więc to jest proces dwuetapowy. Zazwyczaj. Sędzio, uważam, że masz konflikt interesów. Czy możesz się wycofać? Jeśli sędzia odmówi, to prezesie Sądu Najwyższego, czy możesz wyłączyć tego sędziego i wyznaczyć innego? Myślę, że tak to tutaj wygląda.
Trudno mi uwierzyć, że ten sędzia, sędzia Koron, wróci, obejrzy nagranie i powie: wiesz co, masz rację. Nie mogę być bezstronna, ponieważ siedziałam jedno miejsce obok sędzi Mullins i mogłam nawet nie zdawać sobie sprawy, że to była sędzia Mullins w tamtym momencie. Dopóki mi tego nie powiedziałaś, naprawdę mogło to tak wyglądać. Widzisz to, sędzia Koron to mówi. Sędziowie są przecież ludźmi i niechętnie przyznają, że nie mogą być bezstronni. To się raczej rzadko zdarza. To zwykle dzieje się przed rozpoczęciem sprawy albo na samym jej początku. Właśnie dlatego w ogóle zajmuję się tą sprawą. Wszyscy zaangażowani w sprawę zostali wyznaczeni. Sprawą zajmuje się biuro prokuratora generalnego, a nie prokurator stanowy hrabstwa Letcher, ponieważ chodzi o prokuratora stanowego, nie sędziego.
Tak, wspomniałeś o tym we wstępie. Byłem specjalnym prokuratorem w ponad tuzinie hrabstw Ohio i otrzymałem więcej telefonów niż w tych sprawach. I tak już na samym początku, kiedy dostaję telefon: hej Marku, czy mógłbyś zostać specjalnym prokuratorem w takim a takim hrabstwie w sprawie tej i tej osoby? Gdy znam te osoby i wiem, że nie będę obiektywny, od razu odmawiam przyjęcia nominacji, zanim zostanie złożona. Więc muszę myśleć, że ten sędzia zrobiłby to samo. Och, żartujesz? Jestem z nim tak blisko. Zawsze razem wychodzimy na kolację i opowiada mi historię swojego życia oraz wszystkie swoje sekrety. Nie mogę być w tej sprawie. Cóż, tak się nie stało. Sędzia przyjął nominację, nie musiał, ale przyjął nominację. Więc nie mogę sobie tego wyobrazić. Na tym nagraniu siedzicie obok siebie na bardzo nudnej konferencji sędziowskiej. Teraz musisz się wycofać. Po prostu nie widzę, żeby to do czegoś prowadziło.
Chcę teraz krótko porozmawiać o wniosku o zmianę miejsca rozprawy złożonym przez wspólnotę, co nie jest czymś, co często się zdarza. Wspólnota złożyła teraz szereg oświadczeń od osób z hrabstwa Letcher, w tym od prokuratora wspólnoty, Matta Butlera, który nie jest stroną tej sprawy. Ale zasadniczo wszyscy ci ludzie mówią, że nie wierzą, iż Mickey Steins lub wspólnota mogą mieć uczciwy proces. W hrabstwie Letcher wspólnota zasadniczo próbuje wzmocnić swoją sprawę, mówiąc: spójrzcie, mamy te zaprzysiężone oświadczenia od mieszkańców hrabstwa Letcher. Jednym z nich jest prokurator wspólnoty, który się wycofał. To bardzo dziwne.
Ale co o tym sądzisz? Wspólnota składa te oświadczenia pod przysięgą na poparcie swojego wniosku.
Pozwól, że najpierw odniosę się do ostatniego pytania. Jeśli prokurator wycofuje się ze sprawy, nie powinien mieć z nią już nic wspólnego. Zastanawiało mnie, że prokurator, który słusznie wycofał się ze sprawy, później ponownie się zaangażował, składając oświadczenie pod przysięgą. To mnie trochę niepokoi, przynajmniej odrobinę. Ważniejsze jest to, że przeczytałem te oświadczenia pod przysięgą. Naprawdę poświęciłem trochę czasu, żeby je przeczytać. Myślałem, że zajmie mi to 15 minut, ale każde z nich ma chyba 3 zdania. To są tak zwane w prawie oświadczenia pod przysięgą o charakterze konkluzji, w których nie przedstawia się żadnych dowodów, tylko mówi: zaufaj mi, wiem coś i dlatego nie możesz mieć tutaj uczciwego procesu.
Nie przeprowadzono żadnej ankiety, nic takiego. To po prostu mieszkam tutaj. Zaufaj mi, mogę ci to powiedzieć z całą pewnością.
Tak, nie mówię, że to jest nieetyczne, mówię tylko, że to naprawdę słabe. Jeśli chcesz, gdybyś powiedział. Rozmawiałem z 200 osobami w ostatnim miesiącu na przyjęciach świątecznych i 150 z nich powiedziało: mam opinię na temat tej sprawy i nie będę w stanie się jej pozbyć. To przynajmniej jakiś dowód. To dość ciekawe, że prowadzisz taką statystykę. Albo jeśli, jak wspomniałeś, przeprowadzono wcześniej ankietę, robisz badanie opinii publicznej i przedstawiasz wyniki sędziemu, mówiąc, musimy przenieść tę sprawę poza powiat. To naukowe badanie mówi, że 2/3 ludzi twierdzi, że nigdy nie zmieniłoby zdania. To jest właśnie tego typu rzecz. Swoją drogą to nie musi być ankieta, prawo nie wymaga ankiety. Musi być coś więcej niż tylko tak zwane oświadczenia końcowe, które brzmią: zaufaj mi, wiem, nie da się tu przeprowadzić uczciwego procesu.
Tak, wydawało mi się to podejrzane. Mark Weaver, dziękuję jak zawsze za twój czas i doceniam to.
Dziękuję.
Data rozprawy w sprawie wniosku o wyłączenie sędziego Korona nie została jeszcze wyznaczona i nie odpowiedział on na ten wniosek. Kiedy to zrobi, damy wam znać. Mickey Steins nadal przebywa bez możliwości wyjścia za kaucją w areszcie hrabstwa Leslie. To już wszystko w tym odcinku Crime Fix. Jestem Angelet Levy. Dziękuję, że byliście ze mną. Do zobaczenia.